Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mamy 100 zł, taki budżet.
Tak.
Chcielibyśmy ustroić grób za to. Uda nam się?
Myślę, że tak, bez najmniejszego problemu. Kwiatki sztuczne, żywe, jakie Panią interesują?
A co nam pani zaproponuje? Jakie są trendy w tym roku?
Mieszane, mieszane. Są tradycjonaliści, którzy tylko i wyłącznie bazują na kwiatkach żywych, ale są też osoby praktyczne, które wolą po prostu kwiatki sztuczne, które będą dłużej stały na pewno na grobach, tak, będą bardziej wytrwałe, powiedzmy nawet do wiosny. Więc tutaj muszę się zapytać, sztuczne, żywe, jaka opcja?
No raczej żywe.
Raczej żywe. Zapraszam na zewnątrz. 18 zł, bardzo ładny, duży, niskopienna kula, polecam, super. Świeżutka, śliczna, wytrzyma mrozy.
Wytrzyma mrozy?
Do zera wytrzyma, a poniżej zera już nic, tak naprawdę nie powiem, że każdy przeżyje, ponieważ to jest już, no niestety. Kwiaty są niziutkie, wytrzymają wiatry, są świeżutkie, także bardzo polecam. Dlatego bardzo ładnie.
Dobrze ten kolor się sprzedaje w tym roku?
Są osoby, które są przekonane tylko i wyłącznie na przykład do jednego koloru kwiatków, także musimy mieć wachlarz kolorystyczny. 100 zł bez najmniejszego problemu można wydać, zakupując same znicze. To jest akurat za mną, za moimi plecami widoczne. Są ceny zniczy, są przeróżne. Zakup dwóch zniczy to jest 100, ponad 100 zł, ale są też znicze tańsze, które są też bardzo ładne, bardzo eleganckie. I to jest właśnie to, o czym ja wcześniej wspominałam, że możemy zrobić naprawdę za nieduży koszt bardzo, bardzo fajną dekorację na grobie.
Jaką kwotę zostawia się w tym roku, żeby godnie udekorować grób?
To znaczy, jeżeli chodzi o mnie, to w granicach 500-600 zł.
I to ile grobów uda się?
No to jest 5 grobów. To są rodzice, dziadkowie, brat, siostra.
5 grobów.
Także troszeczkę tego jest.
Na co najwięcej? Co jest droższe? Kwiaty, znicze?
To znaczy, no znicze i wiązanki. Zdecydowanie. W pierwszej kolejności.
Jakie koszty są takie?
No to są różne, 35 zł, 50, 100 zł, w zależności od wielkości kwiatu, podłoża. No i myślę, że te 600 zł trzeba po prostu zostawić.
Kwota 40 zł bez problemu, zamknęłabym się w 40 zł i udekorowałabym grób bardzo ładnie.
A niektórzy mówią, że kilkaset złotych zostawiają.
Skąd? No tak, jeżeli ktoś robi wszystko z ogromnym przepychem, na pewno tak jest. I ja nie mam do takich ludzi pretensji, natomiast każdy patrzy na portfel. Jeżeli kogoś na to stać, to można naprawdę różne rzeczy za naprawdę poważne pieniądze zrobić, ale można coś zrobić ładnie, estetycznie, za niedużo.
Mamy tutaj mnóstwo pięknych chryzantem, które w piątek trafią na groby, ale zanim one trafią na te groby, to mnóstwo czasu i pracy musicie włożyć Państwo w to, żeby wyglądały jak wyglądają.
My pochodzimy z Stanisławia, nasze gospodarstwo ogrodnicze jest tam. No i więc każdy kwiat jest masę razy przewracany. Są one już sadzone na początku czerwca. Dużo razy trzeba je podlewać, uszczykiwać, opryskiwać. Naprawdę to jest masa ciężkiej pracy, ale nie wiem właśnie, czy to przez klientów jest doceniane. I ta doniczka kosztuje tylko 15 zł.
I masa ludzi właśnie targują się, no ale trzeba opuścić, żeby coś zarobić, tak?
Targują się jak... A jak w tym roku sezon udany będzie, jeśli chodzi o sprzedaż?
Wydaje mi się, że mam taką nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze, bo ludzie zaczynają tak kupować tak naprawdę 2-3 dni przed. To jest dopiero początek, tak, naszego handlu, także ciężko mi jest powiedzieć nie.
Ceny się nie zmieniły.
Cały czas mamy takie same ceny.
Co mieszkańcy wybierają częściej? Czy kwiaty doniczkowe, czy takie stroiki?
Ciężko mi ogólnie jest powiedzieć, ale wydaje mi się, że częściej wolą kupić żywy kwiat. No jednak może to zmarznąć, ale żywy kwiat jednak jest żywy, tak?
Czyli jakaś moda jest jednak.
Jest jednak na te żywe, tak? Jakaś, nie wiem, taki sentyment do tych kwiatów może, tak?
Samo jak co roku.
Ile wyda pani na przygotowanie grobów?
Na wszystkie?
Na wszystkie.
To gdzieś przeszło 100 zł.
A ile ma pani grobów?
4.
4 groby. Co w tym roku pani zamierza kupić? Czy kupiła już pani?
Żywe kwiaty i żywe kwiaty przede wszystkim do wazonu i doniczki. To i nic, i znicze, nie? Jak zwykle.
A 30 zł.
30 zł?
Ja tak myślę.
Ale to co? To na jeden grób, czy...
Na jeden grób. Tak, można policzyć.
I co w tej kwocie się zmieści? Co za to się da kupić?
Kwiaty, no i znicze.
Kwiaty i znicze.
Tak.
Czyli nie ma co iść w takie wydatki po kilkaset złotych, żeby przystroić grób.
Jeżeli ktoś ma więcej grobów, tak jak ja mam, no to trzeba liczyć się, że najmniej te 120 zł trzeba wydać, nie? Także tak to wygląda. Z tym, że ja mam taką małą szklarenkę, sam kwiaty hoduję, także po prostu mnie to mniej kosztuje.
Ile kosztuje przygotowanie grobu do tego święta?
Samego grobu czy tych gości, którzy przyjadą?
A to już efekt nadany się pojawia.
Nie, nie, to jeszcze ta różnica. No tak dość sporo, bo mogę powiedzieć to, co od sąsiadów wiem, nie?
A
Że tak dość sporo, jak ktoś ma ileś grobów, 5, 6, no to
to jest kilkadziesiąt złotych, kilkaset?
no nie, kilkaset, nie, kilkadziesiąt. No jeszcze tanią wersją, jak sobie sami uhodują.
Kilkadziesiąt. No właśnie, bo macie państwo piękne kwiaty.
Tak, to moje, tak, sama sobie uhodowałam.
Czyli udało się obniżyć koszta.
Tak, to tak, tak. W ten sposób się uda.
Niczym nie są gorsze, rozumiem, od tych.
No nie, tylko się nie rozwinęły się do końca.
A nie boją się państwo, że ukradną je do wszystkich świętych?
Nie, bo wsadzamy do ziemi.
A, to może nie wyrwą.
No, to może nie wiem dokładnie, to prawda.
Ja to robię bardzo ekonomicznie, powiem tak, około 40 zł.
I co w tej kwocie, co za to się uda kupić?
Kwiatki, gałązki z ogródka, jakąś świeczkę. Bardzo i tyle.
I tyle. Skromnie, a z gustem.
Bardzo, bardzo. <laughs>
Zależy, jak kto ma pieniądze.
Tak, tak.
Jak kto ma dużo, to kupuje drogo, jak kto ma mniej, to kupuje tańsze.
No to taki, co ma dużo, to za ile ten grób przystroi?
Ja wiem, ja tutaj widziałam, zamawiałem za 150 zł wiązankę.
Jedna wiązanka.
Nie, nie, to już przegięcie.
Ale to już przegięcie.
To jest przegięcie.
Ja mam wiązankę za 20 zł, mój syn sam zrobił i kwiat kupiłem za 15 i wszystko.
Tak. No ja tak
Plus
Więcej nie
samo.
świeczki.
Tak, plus świeczki, no, ja wiem, około 70 zł
No, śmieczki. Ale
Na jeden grób.
grób, tak.
ludzie tam specjalnie tak robią.
Ale to zależy, nie?
Raz na rok przyjdą i chcą się tam dużo wypowiedzieć.
Żeby mogło zrobić dużo, uroczyście, ale jak jestem raz na rok, to zrobię, ale ja jestem tu dwa razy w tygodniu, bo moje chłopcy tu leżą.
Mhm, mhm. No,
To codziennie się świeczkę zapala albo co?
no, no nie, co,
No co drugi, co
Przy każdym pobycie.
no ale tak dwa razy w tygodniu na pewno palisz te świeczki, no oczywiście.
drugi. No bo ja tu mam trzech synów w jednym grobie i także chodzę co drugi dzień prawie.
A.
Mhm.
No bo to są synowie, nie?
No tak.
Zginęli w wypadku i to co człowiek chodzi.
Czyli się pamięta nie tylko od święta.
O, nie, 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 my to nie pamiętamy.
Nie, nie, to bez przerwy, to my to chodzimy bez przerwy na ten cmentarz.
No, a tak na cmentarzu, jak na cmentarzu.
No gdzieś koło stówy.
Na jeden grób.
Na jeden grób tak. No bo co?
I co w tej kwocie, co tam się znajduje wtedy?
No co tam, no kwiaty, znicze. No bo kwiaty tam jest co 4 do 4 dychy, a znicze też trzeba chociaż 3, no bo ja idę naprzód, to tam jeden, no ale ten.
Ale w piątek się przyniesie więcej.
No.
To jak ktoś ma kilka grobów, to nawet kilkaset złotych.
No to wtedy im brakuje <laughs> na co inne, na leki brakuje wtedy. Bo to na ogół emeryci, renciści dbają o groby.
No tak.
Bo młodych to dużo pani miała tu młodych?